Dzień dobry, dzień dobry wieczór. Jesteśmy teraz na Lujiazui. Lujiazui jest częścią Pudongu, właśnie przy rzece. I tutaj mamy te spektakularne wieże. Mamy Jimao Tower, teraz najbliżej. E, Centrum finansowe Financial Center, czyli inaczej nazwana, nazwane otwieracz albo otwieracz do piwa, i Shanghai Tower, czyli wieża, wieża Szanghaju, drugi najwyższy budynek na świecie. I chyba jeszcze, bo, i najwyższy taras widokowy na świecie. My się tam wybieramy, ale nie na taras widokowy. Tutaj też widać jeszcze przepiękne dekoracje, światełka. Bardzo ładnie to wygląda. Tutaj też te budyneczki ładnie wyglądają podświetlone. Tutaj, o, kto to się znalazł tutaj?
Hello.
Kasia. Także
I haven't been here for a long time. So nice.
dobra, zbliżamy się do wejścia. Popatrzmy się tutaj w górę. Jak to cudownie wygląda, te wszystkie trzy budynki. Też troszkę się musimy śpieszyć, bo Kasi mało baterii zostało w telefonie. Musimy pokazać ten kod Q R, jaki dostaliśmy przy rejestracji. Tam ponad tydzień czekaliśmy na to darmowe wejście. Okej, tutaj mamy na pana, który nas prowadzi do windy. Jedziemy na pięćdziesiąte drugie piętro. Łącznie jest sto dziewiętnaście. Punkt widokowy, widokowy bodajże jest na sto siedemnastym.
卡片交还到楼上工作人员。直接一部电梯直直接到
From one to fifty-two.
Zobaczymy, czy ta winda też taka szybka jest.
电梯高度。
O. Pokazuje nam numerki. dwadzieścia dwa, siedem, trzydzieści. O, mamy.
一一百多
O, tutaj pokazuje nam wysokość.
七二十八、二九
No, jest chyba tak samo szybko jak tamta, bo czuć, jak
一百
嗯，这你 耳朵那个胀胀的吗？
zatyka uszy. Tylko przez te białe tło niedużo widać.
两百米，
胀胀的
O.
四十七、四十八、
Czuć właśnie, jak się zmienia ciśnienie w uszach. pięćdziesiąt pierwsze, pięćdziesiąt drugie, dwieście trzydzieści dziewięć metrów.
两百三十九。
So now we're at the gate of the uh, bookstore. It's called Duoyun Store. It's like clouds. The store, the bookstore in clouds.
Tak, jesteśmy witani właśnie w chmurach. Tutaj sobie ludzie robią zdjęcia. Musimy trzymać maseczki, chociaż jak widać ludzie ściągają maseczki, ale musimy zaraz bilet ukazać. Okej, tutaj mamy właśnie tą księgarnię. I tutaj po zakupieniu napoju, kawy, herbaty bądź jakiegoś soku można wejść na punkt widokowy. Można sobie no, usiąść. No, nie, nie można usiąść, jak widać, ale wszyscy siedzą i pracownicy się też na to patrzą. Także widoki są naprawdę cudne, są przepiękne. Tutaj mamy rzekę z wid...
Huangpu River.
Ach, Huangpu. Kasia,
Hello.
how do you like the view?
Very beautiful.
Anything else to say?
Very nice.
<laughs> Tutaj troszeczkę duże refleksje mamy od szyby, ale wygląda ładnie. Możemy się popatrzyć w dół. dwieście trzydzieści dziewięć metrów w dół. Jeszcze chodźmy się, przejdźmy. A, również możemy się popatrzeć, jak to w środku wygląda, ta konstrukcja tego Shanghai Tower. Widać, to tak jakby dosłownie dwa budynki były z sobą sprzężone. Jeden w środku i zewnętrzna strona. Tutaj też mamy drzewka. Jeszcze się popatrzmy. Naraz tam właśnie mamy właśnie kilka mostów, które ładnie się podświetlają. Tutaj mamy motylka na budynku, który rusza skrzydłami naprzeciwko. Również widać tam komin z temperaturą, czyli to jest e, galeria sztuki. I też e, te wszystkie wieżowce, gdzie ludzie mieszkają. Też widać tutaj podświetlone wieżyczki obok. Dobra. Popatrzmy się z innych stron. Te drzewka naprawdę fajnie klimatycznie wyglądają też. O, popatrzmy się jeszcze do środka tej biblioteki. Biblioteki, księgarni. Niestety te refleksje od szyby są zbyt duże, ale mam nadzieję, że coś będzie widać przez to wszystko. Ten, z tej strony ten widok trosze, troszeczkę inaczej wygląda, ale też jest naprawdę bardzo ładny. Tutaj kolejne wieże, jakieś książki.
No i tutaj mamy już koniec. O, i tutaj widać krawędź e, Centrum Finansowego. World Financial Center. Tak. O, tutaj chyba troszeczkę lepiej jest, e, mniejsza refleksja, ale to już nie wygląda tak spektakularnie jak tamta strona. Aj, na pewno zdecydowanie warto było przyjść. Jest to coś nowego. Jeszcze raz w górę możemy się popatrzeć. Okej, wracamy do księgarni. O, Kasia zapomniała założyć maseczkę. Dopóki nikt nie zwróci uwagi, jest ok. Zakaz jedzenia i picia w środku. O.
还有这两张那个什么
Jak na razie same książki po chińsku. Tutaj widzimy zagranicznych pisarzy. Czasami da się, można znaleźć polskich autorów również. Przewa-, przeważnie bardzo często. Ogólnie można sztuczne polskie książki znaleźć. Na przykład Kołodko i wykładowcy z Politechniki Wrocławskiej. Gdzieś w hotelach czy w kawiarniach właśnie takie papierowe, kartonowe, sztuczne książki dają. Okej, idziemy dalej. Myśleliśmy, że to się szybciej skończy, a to jest jednak dużo większe. Tutaj mamy dość ładne obrazy, czy dzieła sztuki na ścianach po obu stronach. Tutaj coś dużo takich koników jest. O, tutaj mamy świątynię Jinan Temple z centrum miasta. To wygląda bardzo ładnie. Okej, dwa tysiące... A, to taka galeria. Świątynia Jinan Temple dwa tysiące sześćset juanów kosztuje. Tutaj mamy jakieś sklepiki z pamiątkami, papiery pakunkowe i jakieś inne gadżety. Tutaj możemy też przejść do kolejnych pomieszczeń. Tutaj widać dość intrygująco, interesująco, ekscytująco wręcz nawet wygląda. Czarne drzwi, tutaj lampka z gołym człowieczkiem. Tam jakieś, nie wiem, różowe sztuczne zwierzę. A tutaj nie ma przejścia. Czyli taki zakątek i dość fajnie to wygląda tam. Tutaj kontynuacja właśnie tego sklepu z pamiątkami. Jakieś wisiorki są i inne pierdoły, jakieś zegarki. Takie rzeczy, żeby kupować oczami.
Weszliśmy tutaj. Tutaj to inaczej to wygląda, jest inaczej rozlokowane, ale też mamy widok z drugiej strony. Na razie się tutaj patrzmy na te stoły. Dość na serio przyjemne miejsce, żeby tu przyjść nawet się chińskiego uczyć któregoś dnia. I też widok jest inny. Tutaj widać. Mamy kontynuację widoku na, na wieżę Shang Financial, it's World Financial Center, nie? Ona otwieracz właśnie. Światowe Centrum Finansów. Tutaj mamy jakieś mniejsze wieżyczki. O, i tutaj bezpośrednio przed nami też widać tutaj po środku Jinmao Tower. Te drzewka są pięknie poskręcane, naprawdę. To bardzo fajnie wygląda. Tutaj widać, że oni już kończą pracę. Bar taki dość mocno wyposażony, taki typowo kawowy. No i, no i wystarczający. O, i tutaj też widać perłę Orientu. To wygląda to ładnie. O, patrzcie na perłę, a tutaj przede mną jest Jinmao Tower. Jest to właśnie najstarsza z tych trzech wież wysokich w Szanghaju. I powiem, że tak z tego pięćdziesiątego drugiego piętra to jednak dość dobrze. Jest zupełnie inny widok. Bo tak jednak z samej góry to jesteśmy dużo powyżej tego. Również powyżej tej kolejnej wieży. A tutaj to jest jednak coś takiego nowego. Czy tutaj coś fajnego jesteśmy w stanie zobaczyć? Tutaj sami już możecie ocenić.
This is also nice.
Yeah, it's nice and look, look, the view at Jinmao Tower is so special. O, tutaj widać pokoje hotelowe. Ogólnie jesteśmy na wysokości pokoi hotelowych właśnie w Jinmao Tower. Okej, więc to jest koniec naszej przygody z, z powietrzną biblioteką, czy tam księgarnią. Idziemy już do windy. Tak, nasza ładna Kasia tutaj obok. Jest to ciekawe przeżycie. No, <laughs> dobrze, że udało nam się odkryć tą drugą część, o której nie, nie mieliśmy pojęcia na początku. Podoba mi się. I szczególnie chyba ta część galeryjna. Ten obraz. No i już kończymy i jesteśmy w kolejce do windy. Podsumowanie: wydaliśmy czterdzieści dwa juany na wodę sodową z jakimś tam soczkiem. Ale było warto. Naprawdę było warto ten widok sobie przypomnieć.
一层到了。First floor.
I dojechaliśmy. Do zobaczenia. Ok, już wyszliśmy, stoimy u podnóża. Za, zaraz po mojej lewej stronie tutaj jest budka z biletami. Jakby ktoś to przyjechał i chciał wjechać tam, chętnie też oprowadzę. Tylko trzeba mi dać znać wcześniej. E, ale właśnie się zatrzymałem tutaj też z tego względu, że po dziś dzień, pomimo tego, że już chyba cztery czy pięć, cztery lata temu bodajże, albo trzy lata temu, cztery lata temu, niecałe pięć nawet, e, właśnie wieża Szanghaju została otwarta, ale do dzisiaj właśnie mają problem z okupacją, tak? Czyli nie, mają duże problemy, żeby wynająć przestrzeń biurową tutaj. Podobno jest, stawki są bardzo wysokie i również no nie jest to zbyt, nie jest najbardziej komfortowa, pomimo tego, że specjalne rozwiązanie dla wind robili. Ta przestrzeń w środku widać, mamy te podwójne budynki i w ogóle na YouTubie dużo informacji jest na ten temat, ale ponad połowa budynku po dziś dzień podobno jest pusta.
So cute. You wanna make
Hello there.